Jedziemy teraz po Janusza, zrobimy trasę taką, jak to z Markiem jeździłem, żeby przypomnieć sobie to. No, zobaczymy, jak to będzie. Zobaczyć, jak tam Janusz sobie daje radę przy zbieraniu złomu. Jadę swoją furą. Nie jest to samochód najnowszej, to się mówi, full nie ma wypasu takiego. To jest starszy samochód, ale jest dobrze. Automat i mogę sobie jeździć bezproblemowo. No, ludzie się pytają, jak sobie radzę jeżdżąc samochodem bez nogi, ale to jest automat, prawa noga jest, czyli gaz, hamulec, elegancko sobie z tym działam. Jeden bieg włączę i się jedzie cały czas na tym jednym biegu. No, dojeżdżamy teraz do Pruszkowa na rejon Januszka. On to tam jest zakochany w tej ulicy, on tam mieszka cały czas, mieszkał, teraz też tam mieszka, wynajmuje sobie mieszkanko. No i zobaczymy, jak to będzie. No jak widać, przyjechałem tu na podwórko do Janka. Nie ma jego, no poczekam jeszcze, ale zrobił mi niespodziankę taką fajną, że nie sprzedał tego busa z podobizną Marka i to się chwali właśnie. Bardzo dobrze.
No cześć widzowie, obiecałem, że będzie pan Edek. Jest. Wypożyczyłem busa od znajomego, automat. Pan Edek myśli, że będzie jako prawy, bo myśli, że będziemy moim zwykłym busem jechać. Ja się też dobrze złożyło, bo wstawiam go na klocki, tam światła coś szwankują w moim busiku, a akurat ten będzie wypożyczony. Wezmę pana Edka, poprowadzi sobie, poprzypomina sobie, jak jeździł z busem, jak zjeździł z tatą po złom. Ja będę jeździł tutaj z panem Edkiem, Bartek z Remkiem i z Królikiem będą jechać osobówką, bo wiadomo, ja mam tam jakiś złomek, ja sam nie wezmę grzejników na przykład z czwartego piętra albo coś. No trzeba, pan Edek jak nam pomoże, jak pan Edek o kulach chodzi, ma tą protezę, ale pan Edek ma 70 lat, mordeczki, i ciężko mu się nauczyć chodzić z protezą. To nie jest, nie ma pan Edek 20-30 lat, że to szybko przyjmuje. Taki człowiek już ma ciężej przyjmować takie rzeczy, uczyć się chodzić. To trzeba się nauczyć. To nie jest tak, że założysz protezę i chodzisz jak byś z nogą. Dlatego pan Edek będzie dzisiaj szefował, ja będę jako prawy, jako pomocnik, pan Edek kierowca. Tego się nie zapomina, jak prowadzi się samochód. To jest automat, busy, pan Edek to prowadził tyle lat. Przecież pan Edek jeździł na karetce, na cysternach pan Edek jeździł. Z tatą ile lat jeździł pan Edek. Mi się wydaje, że ostatni raz pan Edek jeździł busem przed amputacją nogi. Ale osobówką wiem, że jeździ. Porusza się osobówką, bo nawet tam ostatnio u mnie był. Więc teraz podjadę do pana Edka i zrobimy mu niespodziankę.
Z zewnątrz nie widać, że to automat, bo <laughs> każdy wie, że automat tylko jest w środku. Będzie miał zdziwko pan Edek. Jest i nasz szofer, panie Edku.
No, miałeś być o której? Pójdziesz jak zwykle.
<laughs> No bo busa musiałem pożyczyć. Gotowy na prowadzenie?
No i dobrze. Słucham?
Gotowy na prowadzenie, pan Edek?
No a jak?
A wie pan Edek, że to jest automatyczna skrzynia?
Bardzo dobrze, bo inaczej nie pojadę.
<laughs> No dobrze, panie Edku, to co? Ja panu pomogę wejść do środka, tylko ja zapakuję skrzynkę i wózek, bo nam się przyda.
Dobra, dawaj.
Dobra. Jak specjalny gość, to i specjalny bus. A kto wie, może ja kiedyś kupię sobie takiego busa w automacie, pan Edek by częściej ze mną jeździł. Coraz więcej busów w automacie, a u nas w Warszawie jak znalazł taki bus. Jak teraz będę kupywał busa, czy to będzie automat, czy to będzie manual, na pewno kupię raport carVertical. Zaoszczędzi moich nerwów i też będzie można trochę pieniążków zaoszczędzić. Jak wiadomo, może być licznik cofany, to wiadomo, to już macie, żeby zbijać ceny. Tak jak w tym moim busie. Przy ogromnej liczbie aut, w raportach też są zdjęcia. W tych moich chrupkach starych to większość nie ma, nie oszukujmy się. Ale w tych nowszych autach, coraz więcej tych nowszych aut, są zdjęcia, to możecie zobaczyć, jak był uszkodzony, czy delikatnie, czy mocno. Wszystko tam widać. Licznik faktycznie nie był cofany w tym moim teraz co mam busie, ale za to był bity cały lewy bok. Jakbym wiedział, bym zaoszczędził, a tak to jestem w plecy. Nie bądźcie w plecy. Z kodem Janusz macie 30% zniżki. Nie traćcie pieniędzy swoich. To mało kosztuje, a dużo możecie zyskać. Widzowie, wracamy do odcinka. To nie złomobus. Tutaj się, nie wiem nawet, czekajcie, idę do tyłu. Nie wiem, jak się go otwiera, ale owiewki ktoś już uderzył. Zobaczcie, zamykamy, żeby złomu nie ukradli. Wózeczek trzeba zabrać. Mamy grzejniczki dzisiaj. Diaksika, bo diaksik się zawsze przyda. Ale czysta farba. No dobra, trzeba zaraz panu Edkowi pomóc. I widzę, że pali pan, bo niestety w tym busie nie można, bo to wypożyczony.
No co ty gadasz mi, że ja nie będę zapalił tam.
Ale... Panie Edku, i dużo będzie przystanków. Teraz pojedziemy na magazyn. Jak taki gość jest na odcinku, to trzeba złotko z magazynu sprzedać z panem Edkiem. Trochę mosiądzu, miedziuszki mam na magazynie, załadujemy. Później mam 3 adresy z panem Edkiem grzejniki będziemy nosić.
Ja ci pomogę grzejnik nosić.
<laughs> Nie, przecież żartuję, panie Edku, wiadomo. Pan już się narosił w życiu tych grzejników. Nie, chłopaki będą jechać osobówką i pomogą. I na magazynie też chłopaki będą osobówką, będą pomagać, bo te skrzynki tam ze 100 kilo jest, jak nie lepiej.
No dobra.
Tego mosiądzu mam w takich skrzyneczkach.
Dobrze, kasa będzie.
Tak, a pan Edek dzisiaj nadzoruje. Pan powinien mieć jeszcze taką pałkę i szybciej! <laughs>
Można coś wziąć, jakiegoś tam lolę jakąś.
No dobrze, panie Edku, to pan zapali i idziemy do busika.
Dobra.
Tylko jak się panu wysiada z takiego... Ale to ten chyba jest duży, co? Dobrze się wysiada.
Dobrze, to poczekaj, bo Grzesiek dzwoni, cicho.
Już pomogę. Dobrze. Trzyma pan Edek.
Zaraz, pomalutku wszystko.
Aluminium.
No.
Ale rączki trzeba panu wymienić, bo już trochę...
Nie wiem właśnie, muszę gdzieś takie, co są ocieplane rury, rozumiesz?
Wiem.
No i takie coś nałożyć.
Miałem ostatnio, panie Edku.
No.
Następnym razem będę miał na pana na uwadze. Już zamykam, panie Edku. Przymknę, przymknę, spokojnie. Myk. Pomóc panu Edkowi, czy...
Nie, na razie dojdę sobie tak. Co, na światłach zostawiasz go?
Tak, kontrolki, bo ładuję baterię.
No na razie przymknij te drzwi.
Dobrze, przepraszam, panie Edku. Nie jestem przyzwyczajony, panie Edku. O, pan. O, panie Edku, nie wolno palić.
No, wyrzucam.
<laughs> Dobrze.
Tylko nie wiem, ten balkonik bierzemy.
Bierzemy, weźmiemy, weźmiemy, panie Edku. Jak coś, to na aluminium się sprzeda.
Tak jest, a ja jak będę chodził?
<laughs> Na banana będę pana nosił. <laughs>
Dlaczego? Bo ja tak do swojego to wchodzę, a tak to...
Może ja podniosę pana. Podnieść pana? Dlaczego pan? Trzyma pan się tego? Trzyma, tylko pan się trzyma.
Ja nie wiem, czy ty mnie podniesiesz.
<laughs> Ja pana Edka nie podniosę. 3, 4. A. Ma pan nóżkę? O!
Trzymaj, trzymaj, trzymaj jeszcze.
Trzymam, trzymam, żeby pan nie upadł, to panie Edku. Gdzie?
Dobra.
Balkonik schowamy na pakę, ale nie sprzedamy. Tylko pan mi powie, jak się go...
Tu po środku jest tam przycisk taki.
Tu?
Daj. O.
Rozumiem. Dobrze. Panie Edku, kluczyk!
Kiedy pan ostatnio jechał busem?
O, dawno. Ale damy sobie radę. No widać, że grubas siedział tutaj, bo nawet nogą nie dosięgam.
Opa! Kamulec.
No jest.
I koniec, puści pan.
Aha.
Uważa pan, bo tu, żeby go nie przerysować nigdzie. U siebie pan patrzy, u siebie pan patrzy.
No, jest dobrze.
Pana jest dobrze, klimatyzację trzeba chyba.
A po co klimatyzację chcesz włączać? Zimno jest.
Jak zimno. Jak zimno.
Co to tak pyka?
Uważa pan.
Idź, madam.
Ręczny, panie Edku. Panie Edku.
A to po cholerę go zaciągałeś.
<laughs> No ale to nie panie Edku, no ręczny to ręczny. A widzowie, pan Edek mówi, że jest zimno. Nagrywamy w dzień, że już będzie ze 30 stopni. A pan Edek mówi, że jest zimno. Jedziemy prosto, panie Edku. W prawo.
Jak widzicie, czytam wasze komentarze, nie jest tak, że nie czytam, odnoszę się do komentarzy. Chcieliście pana Edka na odcinku i jest pan Edek. Nawet będzie w dwóch odcinkach pan Edek. Dlatego proszę was, dajcie subskrypcję kanału, łapę w górę i napiszcie komentarz. Z góry wam dziękuję, mordeczki.
No to wysyłajcie suba do cholery jasnej.
Widzicie, zgadza się. Jak się jedzie?
No, dziękuję.
Dobrze jedzie się?
No, zaraz dojdę do wszystkiego.
No tak. Pan jest dzisiaj kierownikiem, szefem. To jaki plan działania dzisiaj?
No co, jedziemy na magazyn?
<laughs> Czyli pan wie, <laughs> że mam magazyn.
No, dowiedziałem się.
<laughs> No jedziemy na magazyn, tam zabieramy złotko, trochę złomu. Mamy jeszcze dwa adresiki, czy trzy grzejniczki, dlatego ściągam długą ekipę i dajemy radę, musimy dać radę.
Nie no.
Mamy takiego kierownika, to jak nie damy rady? Panie Edku, jak starczy czasu nam, bo pan Edek musi być o 16 w domu, wnuczką się zajmować.
No, muszę.
I jak nam starczy czasu, to pojeździmy jeszcze po tych działeczkach, co z tatą jeździł pan, powspominamy trochę czasy.
Nie ma problemu.
W lewo, w lewo, panie.
Z przyjemnością przejadę taką trasę.
Tylko jaką trasę tych działek pan najlepiej pamięta, bo to już z 5 lat temu było.
<laughs> No tak. No, przypomnijmy sobie, jak będziemy tam jechać.
Będzie trzeba przypomnieć.
Jest tam taka trasa fajna na działki.
Będzie można nawet teraz zaraz działki zrobić. Ja chyba tam, panie Edku, pamiętam tu gdzieś obok Janek te falenty, tutaj te działeczki były. I zrobimy magazynek, trochę działeczek i punkty. Bo działeczki są obok, niedaleko magazynu, więc bez sensu jechać na Warszawę, a później wracać tak.
A później wracać. No ja widzę, że tak logistycznie zaczynasz myśleć, Janek. Powiedz mi tak, jak ci się ten biznes podoba?
Dobrze, wie pan Edek, ja całe życie <laughs> zbierałem złom, pan pamięta. <laughs> Pomagałem ojcu. To dobrze, ja lubię to robić. Bardzo lubię to robić. Powiem panu, też jest męczące o pracowników, wie pan Edek, o co chodzi. <laughs> Czy przyjdą, czy nie przyjdą.
No tak, no.
<laughs> Tak, czy pijany, czy...
Te same problemy miałem, jak z Markiem jeździłem.
No tak, to samo. A to towar nieraz ciężki, a we dwójkę tylko jesteśmy, to ciężko go załadować. Sam pan wie, jak to jest. Ostatnio takie fajne klimatyzatory z Łodzi zabierałem. Ostatnio windy. Prosto, prosto, panie Edku.
Ale tu się nic nie nagrywa.
Nagrywa się. Tu widzi pan Edek? Miga. Panie Edku, nie pamięta pan? Winbol Media to samo było. Takie same.
No też takie były.
Takie same, tylko Winbol 4, a my mamy jedno.
Jedną, no.
<laughs> Może i będą chcieli z panem coś jeszcze, też wezmą automacik i będzie pan jeździł z nami.
A może?
Panie Edku, i tu w lewo na te magazynki. Widzi pan? Tu w lewo. Kamerzysta, wyskakuj zaraz otwierać bramy, bo niestety awaria bram, na telefon nie działają, trzeba ręcznie. Ale mają być już dzisiaj naprawione, bo wczoraj się zepsuły. Czeka pan Edek.
Przecież jadę.
Wiedzie pan?
No kurczę.
Tirem bym tu się zmieścił.
No i tu w prawo. Myślałem, że pan Edek nie wiedzie, ale instynkt jest dalej, widzę. Kamerzysta, brama!
Pocałuj mnie w dupę.
<laughs> Jestem na środku, panie Edku, proszę dać wytyczne.
Proszę otworzyć bramę. No chyba nie czekasz na mnie.
Oczywiście, że czekam na pana.
No do roboty zasuwaj, już.
<laughs> Czekam na moich ludzi, ale dobra. Trzeba robić.
No kiedyś to z Markiem to żeśmy jeździli po jakichś tam podwórkach, po tym, po jakichś tego, ale tutaj baraki takie eleganckie, firma się rozwija. No dobrze, bardzo dobrze.
Co, panie Edku? Zobaczy pan jaki. Stacja stoi.
No widzę, widzę.
Trzeba to wszystko pomału. Rafciu czyścił i w porządku po sobie nie zostawił. Widzi pan Edek? Z całej tej ekipy, co teraz jeżdżę, to Rafcia pan zna i zobaczy pan, co on tu zrobił.
No widzę, pierdolnik jest.
Przyjedzie, to od razu go młot.
No.
Niestety dzisiaj go nie będzie, bo miał swoje sprawy, ale będzie reszta ekipy, to pan pozna. Muszę teraz niestety to poprzerzucać i posegregować. Co do Rafała, co gdzie. Bo Rafciu zburdelizował mi magazyn. Złom. Co ten Rafciu tu mi zrobił? No co on? Rafciu, nabijam się z ciebie. Wiem, że to będziesz oglądał, dobrą robotę robisz, ale posprzątać po sobie mogłeś. Co tu, jak chcę, mam po tobie sprzątać? Zobacz. Burdel burdelowicz. Zepsujesz stację, to zobaczysz. No i Rafciu, Rafciu, zobaczcie. Jedna skrzyneczka złotka, ale czekam na chłopaków, ja sam się nie będę z nią szarpał. Rafał dzwoni, to zobaczy pan Edek.
Siema, Żrabciu.
Siema Edziu, jak tam zdróweczko?
Jest, jest, dobrze.
Panie kierowniku, pan go ochrzani za ten pierdzielnik.
Jest bardzo. Dzisiaj widzę dzień z Jasiem, będziesz jeździł, tak?
No trochę będę jeździł, ale musisz dostać opierdol.
Ja za co?
Za co? Za ten nieporządek tutaj na magazynie.
Pan Edek jest kierownikiem dzisiaj, więc co?
<laughs>
Aha.
Aha. Edziu, to musisz tam, wiesz, podpowiedzieć Jankowi, jakie zmiany trzeba wprowadzić i trzeba będzie wdrożyć.
Ja mu podpowiem.
Musisz jego trochę opierdolić. <laughs>
<laughs> Opierdolę go też.
No i bardzo dobrze.
A...
Dobra, trzymajcie się tam, wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze.
Dzięki wzajemnie.
Ty porządek przyjeżdżaj, panie! Ja mu zrobię, zobaczycie, zabiorę kolor i tak mu to narzucam, że będzie 3 dni to wyciągnął. No jadą te moje chłopaki, czy co oni robią? Bo ja sam nie, to trzeba we dwójkę, to jest ciężkie. Opa! Ta to ta! Jedna wyciągnięta. Ale tej sam nie dam rady.
Panie Edku, pomoże pan tą skrzynkę.
Dobrze, jak dwie niedziele do kupy się zejdą.
<laughs> Co się zejdzie?
Dwie niedziele do kupy.
Czyli w niedzielę pan pomoże, tak?
Jak się zejdą dwie niedziele, mówię.
Nie, w niedzielę pan mówił, dobra. W niedzielę przyjeżdżam do pana Edka i pan mi pomoże, tak?
No, jak mnie zastaniesz w domu.
A gdzie pan będzie?
Nie wiem.
Na dziewczynkach?
Całkiem możliwe.
A znalazł pan już jakąś, czy jeszcze nie?
Nie.
No to szkoda, panie. Zobaczcie, Rafciu to poocinał, ale jeszcze w środku są blaszki miedziane, trzeba zostawić. Żeby Rafciu poczyścił do końca. Kobitki, jak któraś by była chętna spotkać się z panem Edkiem na kawkę, to piszcie, damy wam namiar, tak panie Edku?
Tak.
Co, nie dziwicie się, jak ja przyjechałem? <laughs>
Ja się nie dziwię.
Jest pan Edek ze mną, przywitajcie się. Kultura, królik, kultura. My sobie zaraz porozmawiamy za wczoraj. Remciu, Remek zna chyba pana Edka.
Znam, no.
No dawaj, dawajcie. Pan Edek, Emiliusz Malinowski.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Pan Edek, Bartek, pan Edek, królik, Marcin. No, pytacie się, jak ma królik na imię? Królik ma na imię Marcin. <laughs> Dobra, złom najpierw na pakę, czyli to na sam przód. Remciu i Bartek, proszę, ułóżcie to delikatnie, bo to jest pożyczony bus, żebym nie musiał płacić za niego. Weź kluczyki, Remek, od pana Edka.
Ja zdjąłem.
No.
To jest zawsze.
No, słusznie.
To tak jakoś dziwnie czysto. No, nic się nie potyka. Ale taki to by się przydał na stałe. Człowieku.
Ale to i tak przez chwilę by tak wyglądał.
No.
Może niekoniecznie przez chwilę, ale...
Maksymalnie 2 dni.
Słuchaj, jakby było takie autko, to wiesz, to każdy by może i zaczął dbać.
No.
Tak. W szczególności Janek.
Skrzyneczka.
Nie rzucałby śmieci pod nogi.
Dawaj, dawaj.
Poszukamy tylko, jak do sklepu pojedziemy.
Uważać, uważać na samochód.
A dzisiaj wszyscy jakoś prawie na wyjściowo ubrani. Ja nie wiem, co to dzisiaj za praca będzie.
Czysty wóz.
Tak.
Ja jestem chyba w robocie.
Bo ty to nawet ryj masz nie wyjściowy, to po tobie nie ma co się spodziewać, bo ty ryj nie wyjściowy masz nawet.
Przemilczę to. A potem przemyślę.
Dacie radę? Bartek, pomóż mi.
Zamknij tył i kluczyki mi daj. I te boczne od tego zamknij drzwi. Przestawię się tyłem, nie będzie tyle łażenia. Po co tak mają chłopaki łazić?
No i kierownik zarządził, pomyślał, ja nie pomyślałem. Powiem ci szczerze, dawaj tą miedziuchę do środka. Miedź do środka.
Też całe?
Nie, tak, całą tą miedź. Sam mosiądz sprzedajemy. Miedziuchę zostaw. No zobacz, Rafał, zobacz co tu zrobił. Przecież ja się nie dostanę do miedzi, do mosiądzu. Człowieku, to jest masakra. Zobaczcie, to jest Mayday.
To będzie...
Mayday, dlatego sam mosiądz ładujemy.
To nie, mosiądz.
Remciu, nie odróżniasz po 3 latach żółtego od...
Patrzyłem tylko, no nie widziałem tam. <laughs> Ale nie widziałem tam na potrzeby. Łapiesz?
No.
Na tył, na tył. A my Remciu, dawaj tego.
Do góry, do góry.
Niech ktoś skoczy na pakę. Taki kierownik to trzeba i mosiek sprzedać. Zapakujcie mi wszystko do kabiny.
Młotek dasz czy dasz?
Nie, tutaj do kabiny. Zamykamy paczkę.
Skrzyneczka.
Skrzyneczka zostaje tutaj. Wszystko tutaj oprócz.
Tylko bałem baterię weź. I to ładowarkę weź.
Dobra, to wyjedźcie za nami.
Dobra.
Weź moje klucze, pakujcie się za nami. Wyjedzie pan, czy otworzy bardziej?
Nie no, chyba nie była zamykana.
Nie.
Poczekaj, to na te działki to musimy przez Komorów jechać.
Prawo. Tak. Panie Edku, to ja panu trasy nie tłumaczę, bo pan wie na razie jak jechać. Pamięta pan.
A, wiem. Czemu te się zapalają ty, Janek?
Co?
No patrzcie na ten. O.
Nie wiem, to nie mój samochód, panie Edku. <laughs> Wypożyczony od znajomego. Skąd ja mam wiedzieć, panie Edku, czemu to się zapala? A jak wnuczka, duża już?
No, 5,5 roku ma.
To już lata obok dziadka.
No, a niedobra?
Niedobra?
O Jezu, pyskuje mi.
<laughs> Musi pan więcej słodyczy kupywać.
No ona nie może za dużo słodyczy jeść, ona i tak dużo je słodyczy.
No. Kamerzysta ma dwójkę dzieci, teraz syn mu się urodził miesiąc temu, córkę ma dwuletnią i ma pytanie do pana Edka, jak pan za nią lata? <laughs>
Ja za nią nie latam, ona przychodzi do mnie.
O, to dobra wnuczka. Panie Edku, a jak tam zdrówko? Nic panu nie doskwiera?
Nie, dziękuję, bardzo dobrze jest.
To najważniejsze, bo to odpukać. Dużo kiedyś czytałem o tym, że i potrafi ta cukrzyca łachudra jedną i drugą nogę zaatakować.
No tak, ale na razie...
Nie, to dobrze, odpukać wszystko, no ale czytałem właśnie to dobrze, bo to, że... Panie Edku, a powiem pan tak szczerze, jak z tą protezą, jak się z nią żyje? Ja tu powiedziałem na początku, bo rozmawialiśmy poza kamerami, że ciężko z tą protezą, ciężko się nauczyć. Ale widzowie chętnie by się dowiedzieli nie ode mnie, tylko od pana, jak to wygląda.
No jest ciężko się nauczyć chodzić samemu zwłaszcza. Ja to potrzebuję gdzieś na rehabilitację podjechać na jakiś miesiąc czasu, żeby ktoś pokierował mną.
No bo pan też już... Uważa, uważa, pan Edek. Stój, stój, stój! Przecież pana wina by była. A nie.
No się wpierdala.
No tak, no bo pan Edek też ma swoje lata. Nie ma pan 30 lat, że szybciej się uczy taki człowiek.
Nie, no to jest normalne.
Czym starszy, nauka przychodzi trudniej. Panie Edku, a pamięta pan tutaj? Tyle złomu było, to pan Edek wtedy tu był, tu w tym domku.
Nie, to ja tu nie byłem.
Raczej pan tu był i tu były takie, dużo złomu było i też były takie lampiony, nie lampiony, takie jakby konie. Był pan Edek tu.
A coś kojarzę, chyba w tylu miejscach się Janek było, że człowiek to nie spamięta tego.
Tutaj w tym po prawej stronie domu. No tak, zgadza się. Zgadza się, pan jeszcze tą pamięć, już raczej pamięć już nie ta jak za młodu, nie oszukujmy się. No ale tutaj fajnie było dużo złomu po prawej. Będę tak koło 11. Koło 11 jestem na 100%. No i pogrzejniczek akurat ten jeden. Ale czwarte piętro, panietku. I ten ciężki, taki ze 200 kilo żeliwny. Niestety, ale niestety.
No ale są robole od tego.
<laughs> Nie, nie można tak mówić. <laughs> Ja będę im pomagał przecież, to gdzie? To nie są robole, każdy ma zalety. Każdy ma zalety. Królik jest śmieszny, <laughs> ale też i pracowity. Remek jest tak jak Paledek, kierowca bardzo dobry. No i Bartek też jest kierowca, ale i ma siłę i wejdzie tam wszędzie, gdzie...
Co tam lata?
Coś upadło, nie ma co się denerwować. Jaki Rafał będzie miał zdziwienie ze złomowiska, że Paledek przyjedzie.
No tak, no.
<laughs> No tak.
Kupę lat go nie widziałem.
O, idzie, niedobitek jakiś. Widział Paledek?
Tak.
Wczorajszy. <laughs> Albo dzisiejszy. <laughs>
Nie no, dzisiejszy to jeszcze nie.
No jakie, która godzina, panie? Może zajedziemy do sklepiku, wezmę wodę. Pan coś do picia chce?
Ja mam.
Pan ma. To pan tu zajedzie, tu po lewej sklep. Na pewno pan nie chce nic? Na pewno?
Nie, ja dziękuję.
Dobra, to idę do chłopaków spytać, czy chcą coś do picia. Zwolnij, pan Edek, zwolnij. Pamięta pan Edek ten magazyn? Ale zamknięty, zamknęli.
Ja pamiętam, tu z Markiem żeśmy działali.
<laughs> Miedziuszka tutaj. Miedziuszka była na tym magazynie. Jedziemy dalej. No jesteśmy tutaj na tych działeczkach.
Tutaj też braliśmy.
No tak, bo to jest ten sam.
No.
Ten sam magazyn. Bo to naprzeciwko. Tu tata miał z panem Edkiem wszystko obcykane. Tu raz na 2 tygodnie jeździł. <laughs> Po tych działeczkach lubił.
Albo dwa razy.
<laughs> Lubił sobie tu przyjechać tata. To co, pan Edek w lewo i ja w prawo z kamerzystą. Kamerzysta złomu nie znajdzie, kopiemy, co?
A jak? No. <laughs>
No będzie kopany kamerzysta. Domów się narobiło, co?
No. Budują się cały czas.
Budują, budują. Tu cisza, o piesek idzie, widzi pan?
Dwa.
O, dwa! <laughs> Ale jak se same chodzą. Że ludzie się nie boją, że zabiorą, bo to jakieś rasowe były te pieski.
Tu nie ma złodziei.
Panie Edku,
No chyba, żeby byli.
wszędzie gdzieś są złodzieje, panie Edku. Jak nie ma tutaj, panie Edku, to przyjedzie złodziej, wie pan.
Tak.
Złodziej nie kradnie u siebie, tylko jeździ właśnie i szuka złodziej po takich właśnie miejscowościach. Ale ładna chałupka.
Ale tu się rozbudowało, człowieku.
No, kiedyś tu tego tyle nie było. Wszędzie coś.
Myśmy tu jeździli, ale teraz tam ślepa jest.
Tak, tak, tak. Tu chyba w prawo, panie Edku, co? Tata tu zawsze w soboty jeździł, tak? Dzisiaj mamy wtorek niestety. Może być ciężko z ludźmi.
No tam ludzie pracują, a przeważnie to na weekend przyjeżdżają.
No tak, bo tu takie działkowe weekendy były. Działkowicze w weekend byli. Będzie trzeba i w weekend tu przyjechać. Uważa pan Edek, bo bardzo wąsko. Tutaj ten, ale ten to pamiętam, że nigdy nie dawał. Pamiętam, tak, tak.
Nie dawał, nie dawał, ta.
Tutaj miał dużo złomu zawsze, a nie dawał. Taki zbieracz zwany. Najgorzej pamiętam, kiedyś musieliśmy stąd wycofywać. Pamiętam pan Edek, coś, chyba drzewo leżało czy coś.
No.
To było. Tą całą prostą, to jest kilometr w lesie.
No tu dziki chodzą, o zobacz jak zryte.
No, no, trzeba uważać, żeby nas dziki nie zaatakowały.
Zaatakowały.
<laughs> My jesteśmy dziki, a nie one. <laughs> Ona nie jest ślepa.
No, żeśmy się na minę wpakowali.
No, dobrze pamiętam, że kiedyś cofaliśmy z niej.
I tu nie ma gdzie zawrócić.
No, trzeba cofać. Ale kiedyś ona nie była chyba ślepa.
Już nie pamiętam.
Trzeba cofać.
Dobra.
No i teraz już jest wsteczny, panie Edku.
No niech oni odjadą.
No będą jechać przecież widzę. A się wjebaliśmy. <laughs> I znowu, tak, z tatą, za starych lat.
To też trzeba cofać, też cofałem.
Trzeba cofać. Jedyny plus tego cofania, panie Edku, to jedziemy o wiele wolniej i teraz mam czas przyjrzeć się, czy nigdzie złomu nie ma.
Dokładnie.
Chyba kiedyś tu było można wycofać, ale widzi pan, coś wsadzili, żeby nie wycofywać.
Kurwa.
No to...
A dlaczego on mi wypada?
No i już. No i koniec. Powiem panu szczerze, ja to się już odzwyczaiłem o jeżdżenie tak po działkach. Ja nigdy tego nie lubiłem, jak tata żył, że jeździł po tych działkach, bo on lubił jeździć, ja jakoś nie lubię.
No lubił, no.
Ja jakoś nie lubię. Ja teraz na telefon, ludzie dzwonią i jeździmy. Jest dużo klientów, więc nawet nie ma czasem czasu jeździć po tych działkach, szukać tego. No tutaj pamiętam, zawsze miał dużo i nie chciał oddać ten człowiek. Nigdy. Pamięta pan Edek?
Pamiętam go, tak.
Tak, chomikował tak. No ale trzeba zapytać, powiem panu Edkowi, że zły dzień wybraliśmy na te działki.
A może tutaj sauberka zrobię.
No, pan Edek może by tu... O nie, nie wyrobi się pan. Nie wyrobi się pan.
Później wyjeżdżać.
Bo ten samochód, jakby ten samochód nie stał, panie Edku, Może pan Edek, to by pan się wyrobił. Zobaczymy, może kogoś znajdziemy tutaj, żeby zapytać. Zły dzień wybraliśmy.
Tak, nie pomyśleliśmy o tym. Trzeba tu w sobotę przyjechać, w niedzielę.
Tak. W sobotę. W sobotę, w niedzielę. W niedzielę tutaj zawsze dużo ludzi było. A co miałem powiedzieć? Ostatnio miałem takie windy, panie Edku, ale duży zarobek, ale niestety i wózek się znaczy chłopaki wózek przepalili wiązkę i duże koszty. A pan jaki tam zarobek z ojcem pamięta największy? Taki duży strzał.
No, był taki strzał.
Pamięta pan, co to było?
Akumulatory.
Akumulatory?
Tak, pojechaliśmy, bo tam powiedział, że ma 5 akumulatorów, a jak się okazało, to było 3 tony.
O, to ładnie. To co, nie wiedział, ile ma akumulatorów człowiek?
No, widzisz, no.
I teraz akumulator cienko stoi, ale kiedyś to lepiej stał. No kurierzy tutaj mają ciężko.
No.
Bardzo ciężko. Albo mają mniejszego busika i gdzieś tutaj w tych uliczkach, znaczy w tych bramach wykręcają.
Tak.
Bo my tym busem nie wykręcimy, bo to jest maxi. Ale
Tu zrobimy oberkę.
tutaj zrobimy oberkę. Daję pan Edek. Uważaj, uważaj, pan Edek, bo tam żebyśmy się nie grzebali, bo chyba tam jakiś dół jest. U mnie pan przejdzie. Przeszedł pan, przeszedł. Jedziemy. A strąbi pan ich, co oni tak stoją? Stoi nasza ekipa. My w prawo, panie Edku.
Tak. Nie wiem, tu też są moim zdaniem ślepe, które były.
Tak, ślepe porobili.
To nie ma co tam nas pchać się.
Nie ma co tam wjechać. Panie Edku, pan jedzie powoli, może jakoś zapytam, czy ktoś będzie, ale tu nikogo nie ma. Jesteśmy w zły dzień. Jedziemy chyba po grzejniki. Co, panie Edku?
No tak, no.
Widzowie, jeździliśmy po działeczkach, jak tata jeździł, ale zły dzień wybraliśmy. Jest wtorek, ludzie pracują, bo to są takie działki bardziej rekreacyjne, że na weekendy ludzie przyjeżdżają. Wyszedłem do jednego pana, mówił, że pan nie ma. Drugi pan powiedział, że mam se jechać, pogonił mnie. Bałem się, że widłami. Zły dzień wybraliśmy, mój błąd. I ludzie też już teraz przez internet, to nie są te lata, tak to wyzwaniają. Tak, panie Edku, na prawo. To teraz zobaczycie, mordeczki, dzisiaj kończymy ten odcinek, ale dzień jest jeszcze młody. W następnym odcinku jedziemy z panem Edkiem na takie adresy, co ja robię, co ostatni o śmierci taty, jak ja pracuję, czyli na telefony, umawiam się. Oczywiście nie jadę sam z panem Edkiem, tylko ekipa dlatego jedzie drugim samochodem, żeby mi pomogli, bo są grzejniki, a sam niestety nie dam rady grzejników. I przy okazji dowiecie się, jak pan Edek sprawuje się jeżdżąc po Warszawie. Parę lat już pan nie jeździł chyba po Warszawie, co panie Edku?
Znaczy swoim jeździłem, ale nie busem, no.
Nie busem, ale dobra pan. No, to zobaczycie, czy pamięta pan Edek, jak się jeździ jeszcze po Warszawie.
Przestań się drzeć, a wy wpadajcie do następnego odcinka.